Oj, nie trafiłem w ciebie, poważnie? Tu jest to! Poważnie? No, nie pamiętałem, po prostu przechodziłem obok zawsze tego. O Jezu, jakieś ręce serio z tych będą wypadać teraz. Jeszcze czuję, że kolejne 2 godziny biegania i szukania jakiegoś przejścia tajnego, o którym nie wiedziałem. O, tu jest ten wesel! Ogólnie to fajnie się posiada umiejętność czytania, jak widać, ja jej nie do końca <laughs> posiadam, bo nie czytam. Wow, dostałem nowy kubrak, ale ładny, lśniący. Siema, gram sobie w Blue Fire! Dzisiaj w odcinku będziemy biegać po wszystkich miejscach, w których mógł być wesel do zebrania, bo potrzebujemy ich 4 zebrać, a wiem, gdzie był jeden. Będziemy musieli użyć sobie warpa i polecieć sobie do Temple Gardens, tak, do świątyni ogrodów, a nie, ja myślałem, że w ogóle to jest Guardians, a to jest Gardens. Świątynia ogrodów, a nie świątynia strażników, tak. I tu na pewno jest jeden z weseli. Potrzebować będę jeszcze dwóch gdzieś ukrytych, a nie mam do końca pojęcia, gdzie oni mogą być. Wesel jest już odpalony i musimy teraz znaleźć wszystkie, wszystkie dusze, albo cokolwiek to jest, potrzebuję tego. A przy okazji, skoro i tak już biegamy i zbieramy sobie wesele, to jeżeli podoba się tobie to, co robię, zapraszam do subskrybowania mojego kanału, zostawienia jakiejś solidnej łapki w górę oraz napisania pięknego komentarza, do którego przypnę serduszko. A lecimy po 500 subskrypcji już niedaleko w sumie, już niedaleko. Ja myślę, że tutaj najłatwiej by było, jakbym sobie naładował mój skok dodatkowy. O, właśnie ten. I użył go dopiero tak, cyk, biegniemy do przodu jak najdalej, shift, doskok i udało mi się. Oj, nie trafiłem w ciebie poważnie? No ale czemu on mi czasami się... Czemu mi czasami atakuje nie wiadomo co? Tym razem mi się udało, tutaj nic nie ma, ale pieniążki sobie pozbieram. Mam jeszcze sporo rzeczy w sumie do odblokowania w tej grze, więc fajnie by było je zebrać. A przy okazji ja chyba potrzebuję, z tego co pamiętam, mieć właśnie jeszcze jeden dodatkowe miejsce na te dusze. Szkoda by było tego nie wziąć, bo wtedy mam więcej pieniędzy z tego. Mam zebrane... A nie, dobra, nie, jednak nie, żartowałem. Chciałem powiedzieć, że mam zebrane w większości z powierzchni, ale widzę, że tutaj u góry jeszcze mogę sobie wejść jakoś. Tylko, czy ja wejdę tak normalnie? Ja chyba za nisko skaczę, ja bym musiał chyba z góry skoczyć, no właśnie. Ale po tej stronie jeszcze nie byłem, więc tutaj sobie pozbierajmy na szybko. Nie wiem, czy w tych przejściach wszystkich mogą też być poukrywane. Wydaje mi się, że nie, więc nawet nie będę zaglądać tutaj. O, tu też był jeden, na schodach, znaczy drabinie. Nieźle. Okej, dwóch mi brakuje, jeden widzę tam i tam się udam na szybko. A drugi gdzie będzie? O, to jest pytanie. A ostatni też był na drabinie, co ciekawe. Dobrze, zebraliśmy wszystkie, więc jest spokój. I jak zbierałem sobie wesele, jedna rzecz mnie zaciekawiła i to w sumie nie po tej stronie, tylko po tamtej. Jest tam winda i nie wiem, czy ja tą windą już jechałem. Jestem prawie pewny, że nie, więc polecę sobie na szybko to sprawdzić. No a przy okazji, jak tam będzie coś ciekawego, to można szybkim teleportem, znaczy, będzie coś ciekawego, to by, nie, mózg mi się wyłączył. Chciałem powiedzieć, że kupić tego, przejście. No nie, jak to się nazywało teraz? Slota na spirity. Tak, tego mi było potrzeba. A, do rzeki lawy doleciałem tym, ale no okej. Tu też mogę w sumie kupić spirit 1, tylko ja bym też bardzo mocno potrzebował się w zasadzie dowiedzieć, gdzie ja bym mógł zrobić te wesele jeszcze dwa. Mam kolejny wesel, ale nie znalazłem tego handlarza, chciałbym te dostać. Więcej kasy to zawsze więcej kasy, prawda? Ale jak jest wesel, to zróbmy go od razu. Zdobyłem wszystkie, to jest trzecia z czterech. Teraz pytanie, gdzie będzie czwarta? Na pewno nie ma w Corruption, bo byłem tam z 15 razy i bym raczej zauważył. Ale gdzie może być ostatni? Wróciłem sobie na szybko do kopalni, do tych tunelów, żeby kupić ten slot. Nie mogłem go znaleźć na tej rivierze, nie wiem czemu w sumie. No ale wiem, że tu zawsze stoi, tego znam, kojarzę go przynajmniej. Spirita kolego żadnego nie chcę, ale bym chciał sloty sobie kupić jak najwięcej. W sumie nie wiem, czy tutaj gdzieś nie będzie tego wesela. Mógłby być, nie zdziwiłoby mnie to nawet, bo to jest dosyć duży teren, a nie kojarzę nigdzie, kurczę, tego wesela. Szkoda. Oj, oberwałem niepotrzebnie. Jednak nie, to nie tutaj. Przy okazji, jak już tu jestem, to sobie założę tego spirita, bo szkoda było go nie nosić, skoro mam miejsce. Co tu było za przejście? Nie pamiętam go. A powinienem, teoretycznie. Tu jest to! Poważnie?
No, nie pamiętałem, po prostu przechodziłem obok zawsze tego. No nie, i czwarty się odblokował. Ale tak czy inaczej, ja muszę go... Skrzynka? Brama. Ja muszę go i tak pokonać, tak po prostu. Flames of Darkness dostałem. Osiągnięcie. A w skrzyni miecze. Ser, jakiś kostium dostałem. I to z tamtej strony jest przejście. Od razu polecę, no. Jeżeli to jest endgame, to smutne, bo wesela. Wiem, gdzie jest jeden wesel, jeszcze sobie przypomniałem, że był takie przejście śmieszne na samym praktycznie starcie. I tam chyba był wesel na środku. Czy to będzie walka z bossem? Najpotężniejszym ze wszystkich. Bossem tunelów. O, ma cztery ręce. Bardzo ciekawy. Samael. O, lord jakiś. Takim lordem to ja nie wiem, czy chcę... Ej, ej! Nie wiem, czy ja się chcę z tobą bić, kolego. Ja nie wiem, na co mam zwracać uwagę podczas Mogę go bić po prostu? O, mogę go bić, dobra, to nieważne. Ała. Czy ja mogę po prostu go tłuc i mieć wywalone w niego? Nie, dobra, kolejną fazę odpalił. Ale bez sensu, że większość bossów w tej grze można pokonać po prostu bijąc ich, nic więcej. Teraz trzeba uważać. Oj, zniknął, teraz nie mogę go bić. Ale teraz... Ma tarczę! Tarcza mu znikła. Oj, coś czuję, że ta walka z tym bossem będzie ciężka. Chociaż może nie aż tak bardzo. No parę razy wpadnę do wody, ale mam jeszcze sporo życia. Dobra, trzecia faza. O Jezu, jakieś ręce serio z tych będą wypadać teraz. A czy masz swoją tarczę? O, on w ogóle niewidzialny się robi. Czy mi się wydaje, czy po odbiciu on ten pozwala mi jeszcze raz skoczyć? W ogóle użyć wszystkich moich umiejętności? Chyba tak. Oj, co tu się wydarzyło? Czemu mi się to wszystko zużyło, zanim podskoczyłem do niego? Dobra, kończę z tą. Kończę z tą w tych atakach. Jednak nie, żartowałem. <laughs> Haha, śmieszny żarcik. Ale on jest już na strzała jednego, wystarczy go ugryźć. Napluję na niego. Teraz na niego napluję. O, proszę bardzo. Nie ma kolejnej fazy, bo nie masz życia, kolego. Nie masz życia, nie ma fazy. I otworzył nam się piękny portal, który mnie cofnie do prawdopodobnie kanałów, a z kanałów miałbym blisko do tamtego przejścia, ale chyba po prostu się zwyczajnie teleportuję, będzie najszybciej, najprościej. A czemu mnie do świątyni bogów przerzuciło? No jeszcze jednego, ja nawet wiem którego, tego, którego pilnują wesele. Znaczy osłaniają, chronią wesele. I to jest ostatni z bogów, który mam do pokonania i muszę się teleportować, żeby ostatni wesel zdobyć, później na graveyard i z graveyardu na bossa, pokonujemy drugiego bossa, później ostatecznego bossa i mamy prześniętą grę. Mamy prześniętą. To jest raczej Fire Keep się to nazywa chyba? Tak, to Fire Keep był. I teraz pytanie, czy ja dobrze pamiętałem, że to jest wesel? Ja nie pamiętałem dobrze, że to jest wesel. To gdzie ten ostatni wesel może być? Coś czuję, że kolejne 2 godziny biegania i szukania jakiegoś przejścia tajnego, o którym nie wiedziałem. O, tu jest ten wesel! Ale przypadek! Ej, nie, naprawdę, to był przypadek. Ja po prostu chciałem sprawdzić, że tutaj go nie ma. Ale kozak. No to co, no teraz trzeba się przebiec po prostu po wszystkich tutaj początkowych lokacjach. Ogólnie bardzo przyjemna jest ta gierka, powiem szczerze. Ona jest dosyć długa, jeżeli chodzi o sam gameplay, ale przyjemna, bo ona ma małą dosyć mapę. Jest rozbudowana ta mapa oczywiście, ale jest ona dosyć mała, że można bardzo szybko ją przejść z punktu A do punktu B. Przy okazji mamy te warpy, którymi możemy się pobawić. Nie wiem, czemu mam wrażenie, że coś tam będzie pod spodem, ale chyba nie, to po prostu jest tak zwyczajnie postawione. I tak mi się przyjemnie w nią gra. Oczywiście nie jak szukam pół godziny jednej rzeczy, to wtedy nie jest przyjemne, ale jak sobie na przykład, nie wiem, bijemy bossa, czy nie wiem, zbieramy wesele, to akurat jest spoko. Ej, ja faktycznie dostaję więcej tych pieniędzy. Ciekawe. Zakładam, że muszę wejść i otworzyć wszystkie drzwi, które są otwarte i wtedy znajdę wszystkie wesele. Na szczęście one są... Co ja chciałem powiedzieć? Na szczęście one mnie cofają z powrotem do tego miejsca, w którym odpaliłem ten zbiornik, czy jakkolwiek to się nazywa. W ogóle z tego, co tutaj widać, prawdopodobnie, taka może być fabuła, bo nie czytałem na początku, więc mnie troszeczkę ominęło, ale prawdopodobnie byli ludzie, jacyś alchemicy albo szamani, którzy chcieli stworzyć właśnie takich jak ja, żeby właśnie pokonać tych bogów i prawdopodobnie jestem pierwszym, który im wyszedł, bo tutaj widzimy bardzo, bardzo dużo trupów. Albo którymś z kolei, który się udał jako eksperyment, ale na przykład, no niestety reszta poległa podczas walki, jest taka szansa. A ostatnie wesele obok siebie, na szczęście cofamy się, bo na przykład ten wielki, ten wysoki z dwoma mieczami, on też jest raczej wojownikiem, który został stworzony, no bo jest jedyną postacią w całej tej grze, która jest aż tak wysoka. No dobra, no jeszcze ten mag śmieszny, no ale to mówię, to są jedyni, jest ich bardzo mało. Dobra, szybkim teleportem na graveyard i bijemy bossa kolejnego, a później teleportuje mnie chyba automatycznie na ostatecznego bossa, tak mi się wydaje. I to nie będzie Steam House, ale Abandoned, Abandoned, albo Abandoned. Nie wiem, nie przeczytałem dokładnie, nie wiem, jak się nazywa ta lokacja. Abandoned. Aha, dobra, wszystko jasne. I teraz ja powinienem móc być w stanie móc wejść na górę i łatwiej by było, jakbym po prostu zeskoczył po prostu i windą podleciał. Wszystkie są aktywne i co ja mogę z nimi zrobić teraz? Very close to of the fire first pedestal. Nie rozumiem. A, tu było opisane, gdzie są te piedestały w ogóle. Dobra, <laughs> wystarczy umieć czytać. Ogólnie to fajnie się posiada umiejętność czytania, jak widać, ja jej nie do końca <laughs> posiadam, bo nie czytam. No, a ja tutaj mogłem w ogóle dojść bez moich umiejętności, które teraz mam, czyli szybkiego biegania, tej poświaty latającej, prawdopodobnie bez double skoku, bo mieliśmy tam, ała, mieliśmy tam też takie ściany do przejścia. Albo ta gra się po prostu zabezpiecza, że nie wszyscy dojdą w etapie końcowym do miejsca, które prawdopodobnie miałem zrobić od razu. Mamy chyba ostatni checkpoint? Nie, co to jest? Kobieta chce ode mnie ten dziwny kamień, no oddam go, no bo po co mi on jest? Będę go nosić jak głupi. Fire esencję zwiększyłem do 3. Wow, ale przydatne, totalnie bezużyteczne, szczerze powiedziawszy. Bo, no dobra, mogę mieć trzy leczenia teraz, ale no, troszeczkę useless. No i po co mi te kryształy? Ja w ogóle zacząłem w pewnym momencie sprzedawać te wszystkie rzeczy, bo nie mam pojęcia, po co one są. Kaczka! Czemu to jest kaczka złota? Czy ta kaczka jest easter eggiem po prostu? Prawdopodobnie tak, <laughs> ale kozak. Ja chciałem do ciebie, czym jesteś i co mi dajesz? The Soul of Swift Bandit, well known, throughout Penumbra. Ale nie wiem, co to. A, przepraszam, jest na dole napisane. Improved attack speed. W sumie przydatne. W sumie mega przydatne, jak tak się zastanowić. Będę szybciej bić, po podskoku będę jeszcze mocniej bić. No. Trzeba będzie sobie założyć, tylko bym musiał znaleźć. Prawdopodobnie to jest chyba ostatni z Voidów, tak mi się wydaje. Dobra, nie, żartowałem, ja tych Voidów mam jeszcze milion. A co to jest? Difficulty 4, raczej do zrobienia. Wiecie, podczas skoku z tym attack speedem, no to kurczę, zamiast 3 razy uderzę z 6 może? Fajnie by było. Teraz pytanie. A, to mnie bije tylko. To mnie nie zabija, tylko że jak oberwałem, zużyłem wszystkie swoje umiejętności, no to już kiepsko w sumie. <laughs> Dobra, zrobiłem to zupełnie inaczej, niż powinienem. Ja mam bardzo daleki ten dash śmieszny, który zdobyliśmy. I on mi tak utrudnia teraz te przejście tego. Ale w sumie też ułatwia mi ten dash bardzo mocno wszystko. Bo jestem w stanie dalej wyskoczyć, niż powinienem móc i no, mega proste. Dobra, jest git chyba, mamy kolejny checkpoint. Czy tutaj coś będę miał? Wątpię. Kurczę, chciałem zobaczyć, czy skrzynki nie ma jakieś ukryte. Nie wiem, po co mi miałyby być kolejne kryształy, ale fajnie by było je też pozbierać, skoro jest taka możliwość. Ale podczas odwrócenia się, no to kurczę, już człowiek nie panuje nad tym, co jest przed nim i spadłem zwyczajnie jak głupi. A mogłem po prostu dojść do końca i spojrzeć tutaj. No widzę, że nie ma skrzynki, no. Ale no mówiłem, Void mega prosty to będzie. No tak jak się spodziewałem, tak było. I w sumie spoko, mamy bardzo dużo życia dzięki temu. I teraz nie wiem, czy ja te Voidy wszystkie teraz zacznę. A, teraz coś się dzieje ze mną. Wow, dostałem nowy kubrak, ale ładny, lśniący. Complete all voids. A, czyli jednak je zrobiłem. A czemu nie miałem ten? Czemu mi pokazujesz, że są jeszcze jakieś inne voidy? O, chyba że to będą voidy z tego, z Void Creatora. Możliwe, jest taka szansa. Ale teraz się błyszczę. No ja chcę do bossa.
Puśćcie mnie do bossa. Ja w ogóle chyba nie w tą stronę idę, ale nie wiem. Zaraz się tego przekonamy. Ej, czemu tak mało dostaję? Nie no, powinienem dobrze dostawać. Nie miałem checkpointa tutaj, więc... A tu walka z bossem już jest. Kurczę, ten atak speed bym sobie jeszcze zwiększył na tą walkę. W ogóle wcześniej jak zeskoczyłem na dół, to jestem głupi jak but po prostu, bo ja tutaj mam praktycznie przy samej końcówce jestem, więc zeskok był całkowicie bezsensowny. Tylko pytanie teraz, jak tu się do góry szło bardziej. Bo ja chyba nie musiałem najpierw tu iść. Ale dobra, sobie przeskoczę. Dobra, już spadłem praktycznie na sam dół, bo mnie chłop zestrzelił. Polecę tą windą, będzie szybciej. Kolejna walka z bossem mnie czeka. Co to będzie tym razem? Co to będzie? Arena. Bejra. O nie, pani śmierci to jest. O, wiedziałem, że tak to się skończy. Mogę ją bić w ogóle? Oj, na pewno nie, jak jest w fazie rozkręcania się. Teraz, dobra, ona mnie zabije. Muszę użyć tego serca. Dobra, po tym kręciołku ona jest w fazie obrywania, więc uczymy ją jak najszybciej. Druga faza. Co jak w starych grach takich platformówkowych też tam było, albo w takich przygodowych też tam było tak, że najpierw boss musiał się powyżywać, a później zwyczajnie można było go bić. Dobra, ja mogłem ją bić na początku. Oj, oj, oj. Dobra, ha, wiedziałem! Wiedziałem, że tak zrobisz, koleżanko. Ej, co ty robisz? Opanuj się może. Czy mogę już ją bić? Chyba tak. Aż pola siłowego nie użyję. Trzecia faza. <laughs> O, ten boss jest prosty. On jest chyba jeszcze prostszy niż poprzedni, tak mi się wydaje. Znaczy na początku parę razy obrywałem, to dosyć mocno. Ej! Za wolno biegam, żeby ją trafić. Dobra, faza strzelania. Ej! Co to za kolce? No nie, serio. Teraz jest faza bicia. No jeszcze musiałem w te kolce wpaść. Do końca. <laughs> Do końca ją porobiłem, <laughs> nie mogę. Ale mówiłem, że ten atak speed może być przydatny. A, wiedziałem, było warto się cofnąć. Otworzył nam się portal i to jest portal do ostatecznego bossa tego ciemności czy czegoś tam. I będziemy musieli go teraz pokonać. I to prawdopodobnie jest endgame już. Otworzyła się brama w cztery strony świata, a w tym ja, mały wojownik. Ciekawe, że nie dostałem żadnego mocniejszego miecza, nie? Żadnych mocniejszych mieczy. Cały czas chodzę z tymi mieczami z tej krainy Steam, pary, z krainy pary. Godness Chamber. Oj tak, to jest miejsce, w którym muszę pokonać ostatecznego bossa. To tutaj rozrasta się cała korupcja. O nie, on gada do mnie w niezrozumiałym języku. Wyparował. Zniknął. O nie, bo on się respi. Tak, Bóg ciemności. Ej, ale w sumie dobrze, że ten kubraczek dostałem za wszystkie wojdy zrobione, bo mamy te... O, to jest ta, co warpy stawia. O, ciekawe, ja się przez nią teleportowałem. Ale ciekawe, bo zrobiłem wszystkie wojpy. Królowa ciemności. I mam ten kubraczek światła. I teraz w sumie ona jest królową ciemności, ja jestem wojownikiem światła, tak. Ałała. Czy ty coś jeszcze robisz? Ej, no nie, nie zdążyłem, bo cię trzeba uderzać, jak ona ten, jest w tej fazie śmiesznej. O, mam w ogóle 5 fire esencji. Ja cię kręcę. Ej, jak ja mam ją pokonać? Tak szczerze powiedziawszy. Dobra, teraz robimy tak. O nie, serio. Może ja mam się dać tym trafić jak najszybciej, bez sensu to by było. Jak cię pokonać, babo? No i praktycznie nic nie bije, jaki to jest potężny boss. Dobra, i zrobimy to samo co wcześniej, czyli wybiegamy sobie za strefę, szybki daszyk, parę razy, ona się zgubiła, bo nie wie, gdzie jestem. Dobra, jej troszeczkę nie ma sensu bić, jak ona już jest w tej fazie włączania tej swojej tarczy, bo jej praktycznie damage nie zadaje, to bez sensu troszeczkę. Dawaj drugą fazę, odpalę się. Oj, muszę wyczuć jeszcze tylko moment, w którym mogę sobie przeskoczyć przez ten. Mogę się oddalić od niej, bo ona te swoje potężne tarcze odpala. Dobra, ona krzyczy i wtedy nie mogę jej bić, dobra. A ona chyba drugą fazę już odpaliła bez animacji drugiej fazy, ciekawe. Lasery! Co ty robisz, babo? Dobra, da się wyczuć, kiedy ona to odpala w sumie. No kurczę, nie, ja na razie nie umiem wyczuć, kiedy ona strzela tym czymś. O, wypadłem, <laughs> wypadłem, wypadłem.
Trójka, użyj. Zdążyłem użyć na szczęście i nie zdechłem. Ale już na takim low byłem. Teraz ma jakąś animację. Ej, to jest mega ciężki boss. Ta różnica jest między tym bossem a poprzednimi. Teraz ciemno wszędzie, ale ja się świecę na szczęście. Teraz co ona ma za ataki? Jest jej cztery i pewnie muszę wszystkie cztery ubić, obstawiam. Albo znaleźć tą właściwą, która dostaje damage. Czy ja dobrze to rozumiem? Aha, no muszę znaleźć tą właściwą po prostu, dobra. I nie mogę oberwać przy okazji. O, to była ta. Jaka jest szansa na trafienie w nią? O, dobra, czy ona po tym ataku? No to mamy RNG tak zwane, no. Albo muszę zdążyć ją zaatakować. Ja muszę zdążyć ją zaatakować. Ale głupota. To ta, to nie ta. Czy jest jakaś zasada jej? Oberwałem niepotrzebnie. Może po dźwięku muszę, albo na przykład widać, kiedy kastuje ten atak swój. Dobra, to jest trudniejsze, niż sądziłem. O, to ta! Ale RNG. To już nie będzie ta. Użyję sobie leczonka troszeczkę. To ta, obstawiam. 100%. Wiedziałem. Totalnie nie wiedziałem, ale miałem taką nadzieję. O, i teraz jest jedna. Ale teraz weź do niej dobiegnij. Oberwałem na ziemi. Ałała. Co ty robisz? Co to za szachownica tu się odpaliła? Obrywam jak głupi ciągle. O, ty babo. Wdychaj. Pokonałem ciemność. Tak, pokonałem ją, pokonałem ją. W sumie nie zdziwiłoby mnie to, jakbym miała jeszcze jedną fazę. No i ciemność na świecie zanikła. A to jest jakiś zamek lewitujący. O, nawet nie wiedziałem. Czy my wszyscy, jako tam mieszkańcy NPC i ja, czy my mieszkaliśmy w jakimś świątyni bogów, w jakimś zamku bogów? Poważnie? Ale wydaje mi się, że w ogóle to już jest koniec gry. Zakładam po napisach <laughs> lecących z dołu do góry. Myślę, że będę kończyć. Szybka wypowiedź o gierce. Mega przyjemna do pogrania. Takie fajna, można powiedzieć, Metroidvania. Zdobywamy coś, żeby odblokować coś innego. Mega przyjemne. No i cóż, było miło, ale się skończyło. Widzimy się w następnym odcinku, w następnej serii. No i trzym się.